Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Słońce Planet. I tak, ja sobie będziemy nagrywać, żebyśmy tak, tylko, że z tego, co się spodziewałam, mało prezentów dostałam. Nagrywam. Powiedzcie hej. Ty. Ciekawe, ile osób powie hej ty. Czekajcie, zrobię pauzę i zaraz do was wracam. Okej. Witajcie po przerwie. Hej ty. Pozdrawiam. Misia 9 8 7 6 5 4 3 2 1 małpa. Pozdrawiam. Ała. Przepraszam. Ale piecze mnie. Ten bo. Dobra. Au! Jak się nazywasz na ty? Przynajmniej się zapytała, jak się nazywam, nie? Kto to w ogóle jest? Pozdrawiam Deltina 12. Tak. Mhm. Tak. Tak. A jak się nazywasz? Ale to powiesz mi po nagraniu, ok? <laughs> Chyba, że się okaże, że mamy tak. Mhm. Tak. <laughs> O, zaraz będzie hej i ty, nie? Będzie zaraz hej i ty. Tak pewnie. Chyba.
<laughs> Hej, ty subować mufinkę, bo jak nie, to was zeżrę. XD. <laughs> Dobra. Otwieramy prezenty. Które się... A, moje oczy. No wiem, tylko trzy są, ale... Dobra. Pozdrawiam Neltę. O, włosy, dziękuję. No, pasują mi. Dzięki. Pozdrawiam Abdi 5590. O, dziękuję. O, dała mi prezent. Czekajcie, muszę... X. <laughs> Dobra, to był czwarty prezent, nie? Pozdrawiam ponownie Abdi 5590. Ja dziękuję za to. Dziękuję za namiot. I pozdrawiam Deltina 12. Woo! <clears throat> Dziękuję za włosy. Jej, fajnie, dzięki. No. Ale to by było tyle na prezenty, nie? Szybko. A teraz ubiorę wasze rzeczy, które mi daliście jako prezenty. Muszę to zamknąć. No to dziękuję ci. Dałam mi znowu prezent. <laughs> Ale wybacz, już go niestety nie ubiorę, jeśli to jest coś ubrania, bo już zmieniam ubiór, nie? No sorry. Ja to sobie jem. Czekaj. Gdzie te blondy włosy? Jezu, ile ona mi tych prezentów ma zamiar dać?
Chyba z miliona nie da. <laughs> Znowu coś dałam. No właśnie widzę. Ale naprawdę nie musisz. Bardzo dziękuję, że tak mi dajesz różne rzeczy, ale naprawdę nie musisz, no bo ja to jest przymus, nie? No ale sama mi dajesz. Ja naprawdę jestem zdziwiona, że ktoś mi tak daje prezent, nie? Ej, dobra, ktoś do mnie dzwoni. Ostrzegam cię, bo nagrywam teraz. Nie, nie mam pauzy. Nie wiem, czy cię będzie słychać, ale mam nadzieję, że tak, bo mam chyba wszystko na fulla. Dobra. Jakby co, jeśli byście nie słyszeli, to gadam z przyjaciółką. Tak. Ale jakbyście nie słyszeli jej, to przepraszam. Pozdrowiłam. No przepraszam, no już mam niestety Nike. No bym została, gdybym Nike nie miała, ale no nie wiem. Na tym się jeszcze zastanowię. Jejku, dziękuję ci za dwa prezenty, naprawdę nie musiałeś. Pozdrawiam Deltina 12. Dziękuję za jakiś prezent. O, dziękuję za spodnie. Dziękuję. Pozdrawiam ponownie Deltina 12. <clears throat> Dodaj coś do listy, bo oszaleję. <laughs> I dziękuję ci bardzo za bluzkę. Naprawdę dziękuję. <laughs> Dodaj coś do listy. No cześć. Dobra. Jakaś dziewczyna taka Deltina do mnie napisała, dodaj coś do listy, bo oszaleję. Muszę ci coś kupić. Słuchaj, ona mi chyba trzy prezenty dała, czy cztery. Dobra. Jak będzie mi teraz lagowało, to was przepraszam. Muszę ci coś kupić. Ja muszę coś dodać teraz do listy.
Wiem. <laughs> Dodam coś normalnego, skoro ona chce mi kupić. Ja nic od niej nie wymuszam, ona ma Skype'a. Tak ogółem. Bo mi mówiła, ale po nagraniu ma mi pisać, jak się nazywa. <laughs> Ej, gdzie ta Deltina? A, tu jest. <laughs> Myślałam, że mi znikła. Tak, za 2000! Dziękuję ci bardzo. Że ją pozdrowiłam, naprawdę ona mi dziękuje. Ej, ona mi jakiś prezent znowu dała. <laughs> Boże, ona naprawdę oszalała. Jezu, jak ty mi kolejny... Dobra, nie dała mi kolejnego. O. No nic nie poradzę, że ona mi daje i daje te prezenty. To dam jakieś takie... Nie zerwałam tego. Serio. No tak myślałam, że coś komchrzani. Ja różnokolorowe buty robię. Będzie fajnie. <laughs> Tak, będzie fajnie. Ale ciebie długo... Jezu, ja zapomniałam, że ja nagrywam! Ej, mi 11 minut! A, kurde! No dobrze. Dodaj to do listy. Dodam te zwykłe buty. Wiem, że mi się nie zapisał kolor. Dobra, 11 minut nagrywamy. Tak, dodałam. Dodałam. Nie no, minut możemy nagrywać, więc no. Ona będzie mi tak nieskończoność te prezenty <laughs> dawać, czy co? Ile ona ma kasy? Ciekawe. Jakieś... Znowu pozdrawiam Delfina 12, nie wiem, który już raz. Tylko mi coś zlagowało. Nie wiem. Może. Ojej. <clears throat> Otrzymane. No, 3 razy dostałam prezent, teraz to będzie czwarty. A więc tak. Jezu! <laughs> 5 prezentów dostałam od tej samej osoby. Kurde, 12 minut nagrywamy. Dziękuję. Pozdrawiam Delfina już któryś raz.
<laughs> O, zaraz będzie 13 minut. Dobra, otworzę te prezenty i potem będę znowu zbierać. Już zaraz wracam. Dziękuję Ci za buty, które dodałam. Dobra, ja zrobię pauzę i zaraz do Was wracam. Dobra, już powróciłam. No i od razu już kończę, bo nie ma co robić, więc... Tak. <laughs> Więc do następnego odcinka, pa!